Life could be a dream. Life could be a dream. Do, do, do.
Już po urodzeniu geny dziecka zawierają informacje o jego przodkach, które w pewnych okolicznościach mogą wpłynąć na jego rozwój. Warto wiedzieć, jakie choroby lub dolegliwości może odziedziczyć dziecko po rodzicach. Pierwszy: migreny, bóle głowy. Jeśli masz skłonność do powtarzających się napadów silnego bólu głowy, to, jak odkryli naukowcy, z od siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent pewnością można argumentować, że twoje dziecko będzie również miało podobny problem. Ostatnio specjaliści byli w stanie wykryć gen odpowiedzialny za rozwój migreny. Jeśli jego praca jest zakłócona, niektóre czynniki drażniące, takie jak stres, hałaśliwe otoczenie i nadużywanie kofeiny, mogą powodować pulsujący ból głowy. Aby tego uniknąć, musisz wyraźnie zidentyfikować te czynniki drażniące i, jeśli to możliwe, unikać ich. Drugie: choroby onkologiczne. Choroby tej grupy są również bardzo prawdopodobne, że zostaną przeniesione z rodziców na dzieci. Ryzyko wzrasta, jeśli matka zachorowała we wczesnym wieku. Aby zminimalizować ryzyko, w przypadku ujawnionej tendencji konieczne jest zastosowanie środków zapobiegawczych oferowanych przez lekarzy w przypadku określonego rodzaju raka. Ponadto, znając historię choroby swojej rodziny, możesz wstępnie zabezpieczyć i przejść specjalne testy w celu zidentyfikowania zmutowanych genów. Trzecie: skłonny do nadwagi. W tym przypadku czynnik dziedziczny odgrywa bardzo dużą rolę. Jeśli rodzice są otyli, ryzyko nadwagi u dziecka wzrasta o siedemdziesiąt procent. Jednak naukowcy twierdzą, że nadwaga jest dziedziczona od matki do córki i od ojca do syna. Jeśli więc ojciec jest otyły, mało prawdopodobne, że zostanie to przekazane jego córce. Czwarty: wczesna menopauza. Córki mogą również doświadczyć wczesnej menopauzy z dużym prawdopodobieństwem, do od siedemdziesięciu do osiemdziesięciu pięciu procent. I prawie nic nie może zapobiec lub zawiesić tego procesu. Za początek menopauzy odpowiedzialne są aż cztery geny. Średnio menopauza występuje po pięćdziesiąt, ale zdarza się, że zaraz po czterdzieści. Piąte: choroby sercowo-naczyniowe. Połączenie genetyczne w przypadku chorób układu sercowo-naczyniowego jest również dość wysokie, około dwadzieścia procent.
Jeśli matka miała zawał serca, ryzyko córki związane z tym samym problemem znacznie wzrasta. Jednak właściwy sposób życia może zmniejszyć prawdopodobieństwo zawału serca. Musisz uważnie monitorować swoją dietę i starać się nie uzależniać od alkoholu lub palenia papierosów. Szóste. Choroby psychiczne. Od dawna wiadomo, że zaburzenia psychiczne są dziedziczne. Jeśli jeden z twoich krewnych cierpiał na depresję, jesteś również podatny na to z prawdopodobieństwem od dziesięciu do trzydziestu procent. Naukowcy odkryli grupę genów odpowiedzialnych za blokowanie hormonów szczęścia w naszym mózgu, co powoduje stan depresyjny. Zapobieganie temu może być jedynie samokontrolą. Aby tego uniknąć, musisz starać się być mniej sugestywnym i zachować pozytywne nastawienie do życia. Nie należy również nadużywać alkoholu i unikać stresujących czy wyczerpujących sytuacji.